Drodzy mieszkańcy powiatu puławskiego, wypełniając deklarację podatkową za 2024 rok, możemy przekazać 1,5% swojego podatku na rzecz organizacji pożytku publicznego, pomagając w ten sposób w realizacji ważnych społecznie projektów. Zachęcamy do wspierania w ten sposób lokalnych organizacji pozarządowych, aktywnie działających na terenie powiatu puławskiego, które zajmują się kluczowymi dziedzinami życia społecznego.
Dzięki Państwa decyzji przekazane organizacjom pożytku publicznego kwoty są przeznaczane na działalność w istotnych obszarach życia społecznego: na ochronę zdrowia, kulturę, naukę, sport, pomoc społeczną, wspieranie seniorów, przeciwdziałanie bezrobociu, bezpieczeństwo publiczne oraz różnorodne inicjatywy charytatywne. 1,5% naszego podatku przyczynia się do wzmocnienia poczucia solidarności społecznej i rozwoju społeczeństwa obywatelskiego, wzmocnienia wrażliwości na potrzeby innych.
Wesprzyjmy lokalne organizacje pożytku publicznego. Dobro procentuje.